Siemka, tu eMKa, witam was w kolejnym odcinku z Trove'a. Dzisiaj oczywiście Luxion. Luxion znowu się pojawił i zostanie z nami oczywiście do poniedziałku, do resetu. Co u tego Luxiona możemy sobie kupić? <laughs> Oczywiście, jak ktoś ostatnio nie ogarnął, albo można było już całego smoka sobie na raz kupić, bo był Black Friday. Rok temu też była taka okazja, że można było całe 100 dusz od razu kupić sobie. No to kontynuujesz zbieranie po 15 dusz, jeśli oczywiście jeszcze nie masz smoka, prawda? No to obowiązkowo, to w pierwszej kolejności. Zawsze, jeśli nie macie smoka. Dalej, Bound Brilliance. Cena jest kompletnie beznadziejna, nie opłaca się. Zróbcie sobie tom. Jeśli chcecie Bound Brilliance, to zróbcie sobie tom. On niedużo kosztuje. Tam kiedyś pokazywałem, możecie sobie zobaczyć serię zera, tam jak tomy krawce. On tam jest, daje 5 Bound Brilliance tygodniowo, jest bardzo taniutki, a to 250 monet to jest kompletna strata tych monet, jeśli chcecie kupić te Bound Brilliance. Bound Brilliance możecie też bardzo prosto zrobić w tygodniowym konteście, po prostu 3 klasy danego tygodnia zrobić sobie na 5000 power ranku, to naprawdę nie jest dużo, uwierzcie, to nie jest dużo. I zostawiacie sobie wszystkie klasy na 5000, wszystkie klasy robicie na 5000 i co tydzień macie 21 Bound Brilliance za darmo. Do tego jeszcze oczywiście Empower Boxy, prawda? Więc super opcja. Nic nie musicie robić, nawet nie musicie grać w tę grę. Dostajecie 21 co tydzień. No więc sami rozumiecie, że to jest bez sensu. Luxion tyle. No, oczywiście jak komuś zbywają monetki, to sobie może poklikać. A tutaj mounty. No i teraz tak. Shooting Snowfest Star. No widzicie, jest nie do kupienia na markecie. No to jak ktoś nie ma, no to to jest mount, który w pierwszej kolejności kupujecie. Od razu po tych duszach, prawda? Snowfest Locked. Snowfest Lock ja mam. Snowfest Lock. Ja to mam z poprzednich świąt, prawda? To kosztuje tylko 55 tysięcy, więc polecam jednak kupić za Fluxa zamiast za monetki. No oczywiście jeśli jesteście na tym etapie, że jeszcze te smoków nie macie, no to monetki raczej warto oszczędzać na smoki, prawda? Festive.
Fej. O, jest. No i to daje aż 100 mastery. Zobaczcie, 100 mastery za 105 tysięcy. Więc ja sobie kupię 90 monet. Opłaca się jednak kupić za Fluxa. I dalej jakiś Frovius. Tego też tutaj widzę, że nie ma na markecie. Niby jest, ale nie ma. Więc to w trzeciej kolejności polecam kupić sobie za monetki oczywiście. I czyli tak, duszę, jeśli macie smoka, to już nie musicie. I potem Shooting Snowfest Star i ten Mount Frovius. No i na koniec, jeśli jeszcze zmieszczą wam się te style, no to pakujecie sobie luksjonowe style. No dobra, no to zobaczmy sobie. Tutaj ekwipunek jest pod B i to w trzeciej zakładce aż mam. O, dobra, jest Shooting Snowfest Star. Cyk, 100 mastery, prawda? I chyba nawet mastery level zdobyliśmy. No i dalej, i cyk, 100 mastery kolejne. Zobaczcie, za dwie rzeczy dostaliśmy aż 200 mastery. Całkiem sporo, prawda? No, mnie stać w tym momencie na jeden luksynowy styl. No, ale zawsze. O, 10 mastery mi wypadło. No to spoko. 10 mastery jeszcze do tego. Ja tam sobie jeszcze porobię jakieś challenge i sobie spróbuję tutaj dociągnąć te luksynowe style. No i co? To chyba było tyle w tym odcinku. Prawda? No bo co? Już tutaj nie ma co wydziwiać. Możemy sobie jeszcze co najwyżej otworzyć jakieś pierdoły. O, tutaj są jakieś style. To żeby nie było, że sobie gdzieś tam na boku, to sobie tutaj na odcinku otworzę, prawda? Dobra. Tyle. Tyle by było. Już chyba więcej nie mam do klikania. Mogę wam zdradzić mały szczegół, że już mam tutaj 139 tych skrzyneczek. Nie wiem, czy jakieś 150 dociągnę, czy do 200 na przykład. I sobie otworzymy i zobaczymy, czy z takiej ilości wypadnie nam Diamond Dragon Egg. Mi jest już niepotrzebne, prawda? Ale tak dla was, żebyście zobaczyli, jaka to jest ilość i z tych 200, czy tam ze 150, ile poleci. Ile czego poleci, zobaczycie. 150, 200 to już jest dość duża próba. I powiem wam, albo w sumie nic wam nie powiem. To sobie zobaczycie, jak będzie filmik. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.